U stóp Bazyliki Archikatedralnej pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, która była miejscem finału wyprawy, stanęło 160 pielgrzymów oraz 120 orląt ze Związku Strzeleckiego.
Z tą organizacją mam wiele wspólnych akcji przez 15 lat, będąc proboszczem Świętego Krzyża w Rzeszowie. Strzelec umiłował sobie ten kościół jako swoje środowisko duchowej formacji. Już przez 2 lata, 7 marca, Orlęta w kościele Świętego Krzyża w Rzeszowie składają swoje przyrzeczenia. Dlatego dla mnie to tym bardziej ważne, że jestem z nim, gdy Orlęta tu, na mogiłach swoich starszych kolegów, ponownie z takim przyjęciem te przyrzeczenia składają.
Orlęta wraz z pielgrzymami wzięły udział w niedzielnej mszy świętej pod przewodnictwem metropolity lwowskiego księdza arcybiskupa Mieczysława Mokrzyckiego, byłego sekretarza Jana Pawła II.
Kochani pielgrzymi, zawołaniem, jakie towarzyszyło wam przez ostatnie dni, były słowa: Matko łaskawa, przymnóż nam wiary. Przymnóż, czyli dopełnij i dodaj do tego to, co już mamy, jeszcze coś nowego. Przymnóż, czyli ubogać nas tym, co Ty posiadasz, a czego nam jeszcze brakuje. Dotarliście do wyznaczonej sobie mety. Stajecie przed wizerunkiem Matki Bożej Łaskawej zmęczeni, ale spełnieni w pragnieniach. Przybyliście do tej, którą tu we Lwowie nazywamy śliczną gwiazdą miasta Lwowa. I pozwólcie, aby was wzbogaciła tym, czym nas ubogaca, a o czym śpiewamy wpatrzeni w jej oblicze. Śliczna gwiazdo miasta Lwowa, Matko nasza i Królowa, Maryja, uciekamy się do Ciebie. Bądź nam Matką tu i w niebie, Maryja.
Po mszy zgromadzeni udali się ulicami Grodu nad Pełtwią na cmentarz Orląt Lwowskich, gdzie oddali hołd bohaterom i odnowili przyrzeczenie Orlęce. Najmłodsi członkowie podkarpackiego Strzelca zainaugurowali w ten sposób obchody 80-lecia powstania formacji Orląt Związku Strzeleckiego.
Baczność. Sztandar prezentu. Do ślubowania.
Przyrzekam postępować stale według prawa orlęcego.
Aby stać się godnymi tych orląt, które przelaną swą krwią, krwią serdeczną wskazywały nam, jak kochać ziemię ojczystą, jak żyć dla niej i umierać. Tak nam dopomóż Bóg.
Po przyrzeczeniu. Pocznij.
Zapytaliśmy młodszego inspektora Związku Strzeleckiego, zastępcę dowódcy II Południowo-Wschodniego Okręgu Strzeleckiego w Rzeszowie, Jacka Magdonia, jaki jest cel wizyty Orląt we Lwowie.
My przyjeżdżamy tutaj na groby naszych bohaterów, aby uczcić ich pamięć, aby też przekazać młodemu pokoleniu tradycję walki o niepodległość, walki na Kresach.
Związek Strzelecki od 2 lat prowadzi pracę w najmłodszej grupie wiekowej 11-15 lat. Na dzień dzisiejszy do Związku Strzeleckiego należą uczniowie ze szkół podstawowych Sędziszowa Małopolskiego, Klęczan, Wolicy Piaskowej, a także z Nawsia, Rzeszowa i Tyczyna. Grupa liczy 117 orląt.
Orlęta początkowo były wzorowane na zuchach harcerskich, gdyż próby oparcia wychowanie dzieci i młodzieży w młodszym wieku o harcerstwo, a w starszym o Związek Strzelecki nie zakończyły się sukcesem, więc Związek Strzelecki w II Rzeczpospolitej w latach 30. postanowił to wychowanie rozpoczynać jak najwcześniej w ramach Orląt Związku Strzeleckiego do 15 roku życia, a od 16 roku życia już w Związku Strzeleckim.
Przed kilkoma laty cmentarz Orląt został oficjalnie otwarty z udziałem prezydentów Polski i Ukrainy. Dzisiaj jest to piękna nekropolia, aczkolwiek nie odtworzona w takim kształcie, jak to było w II Rzeczpospolitej Polskiej.
Tutaj jest pochowanych kilkuset młodych obrońców Lwowa i ziemi lwowskiej, ale to nie są wszystkie Orlęta lwowskie. Jest jeszcze kilka miejsc pochówku, ale to jest najbardziej znane i jest najczęściej odwiedzane.
Pielgrzymi, którzy wędrowali przez 6 dni, są zachwyceni ogromną gościnnością, z jaką spotkali się nie tylko w Polsce, ale także na Ukrainie. Pielgrzymów z całej Polski przyjmowali nie tylko katolicy obrządku łacińskiego, ale i grekokatolicy i prawosławni.